Zmieniłem busa z przy okazji. Ale robię to, co mi kazał Edmund. Bo już się zachód słońca robi. Wracam i dzwonię do Marcina. Cześć, Elfie.
Cześć.
Dzwonię do Marcina i się spytam, czy przyjedzie Celestynka.
Oto fajnie.
Dzwonię. Alu.
Mówi Marcin, halo.
Tu rodzice Grażyny.
O, witam pana.
Przyjedzie Celestynka.
Do was.
Tak.
Spytam się, czy chce.
Dobrze, to my czekamy.
Witam was, widzowie, w odcinku drugim. A ty przyjazd Celestynki do dziadków. Życzę wam miłego oglądania.
Przyjeżdżają elfie.
Jej.
Elfie, my zwariowaliśmy.
Jak?
Podłoga się rozwaliła. Co my powiemy Celestynce?
Nic nie będzie, powiemy, że nową lodówkę kupiliśmy.
Okej, zrobię dla nich jedzenie. I jest wspaniale. Ale już ciemno. O, jesteście.
Celestynka. Mam do ciebie pytanie, czy wyglądam w tej koszulce jak pener?
Nie.
Zapraszam, zrobiłem babeczki.
O babcia, cześć.
Cześć, wnuczko.
Witam pania.
Witam.
O babeczki.
A co tu tak połamana podłoga?
Lodówkę wnosiłem i mi spadła na podłogę.
To ile ta lodówka waży?
I jeszcze szafki. Siadajcie. Samkuję.
Bardzo.
Tak.
Cieszę się.
Ty nigdy nie robiłeś babeczek i pączków.
Proszę o przepis.
Proszę.
Co się pani stało?
Bo zeszłam z wózka.
Już się pani lepiej czuje.
Tak.
Dziadek, co będziemy robić?
Iść już spać.
A dobra. To ja już się pomału zmywam.
Dobrze.
Na ile ona tu moje zostać?
Tydzień gdzieś proszę pozdrowić Grażynkę.
Dobrze. Celestynka, to ja już jadę.
Patata.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, ubieram się w piżamkę.
Dobranoc, słodkich snów.